No i Hański tego, jak to miło państwa, ludzie, dziewczyny, ja was podziwiam.
Po dziesięć osób, bo tak mówiliśmy się chłopakami.
Aha. Aha. Kto odpowie, co tu się znajduje? Słucham?
Trochę drzewa.
Tak, kępa drzew, ale zwróćcie uwagę na takim wypiętrzeniu, bo jesteśmy w przysiłku Macoszyna Małego, czyli Macoszyn Kłębiki bądź Kurhany.
Słuchamy!
Na mapach taki macie napis też turystycznych Kurhany, bo to widać takie ukształtowanie terenu, takie wydmy piaszczyste, chociaż to podobno poprawnie nie jest kurhan.
Bardzo fajnie.
Tu znajduje się cmentarz żołnierzy niemieckich z pierwszej wojny światowej z tysiąc dziewięćset piętnastego roku.
Oni nam pomagali?
Kiedy Rosjanie się wycofywali, nie ma znaczenia, to jest cmentarz wojskowy. Byli przeciwni czy pomagali, ale tu spoczywają, tak, tak.
To, są, to byli ludzie, Przemek. Ale ludzie. W tych kategoriach patrzymy.
I tu był ten cmentarz, widzicie, nie ma śladu nawet po nim. On był ogrodzony siatką po wojnie, to zniknęło i teraz tutaj wasz pan wójt, bo to jest do teren-, na terenie gminy Hańsk, zlecił i chociaż już jest ten cmentarz ogrodzony i krzyż tam jest, także ktoś i znicze zapalił, także z czasem będzie on na pewno przywrócony jakiejś takiej żołnierskiej pamięci. Za...
Może wójt zapalił znicze.
Nie wiadomo, za parę lat w dwa tysiące piętnastym roku, w setną rocznicę tych wydarzeń, bo będzie tu na pewno obchodzona ta rocznica pierwszej wojny, tu i y, legiony polskie przechodziły przez ziemię włodawską, to sobie przypomnicie, już będziecie wtedy bardziej dorośli, bo to za ile, za pięć lat to już będziecie, tak, ale będziecie pamiętać, że na takim cmentarzu w lesie kiedyś byliście.
dwanaście.
Wracamy teraz, pójdziemy na mogiłę powstańców styczniowych.
To może leży tu jakiś kolega pana.
Też za dwa lata, w dwa tysiące trzynastym roku będzie sto pięćdziesiąta rocznica wybuchu obchodzona powstania.
Ty się nie śmiej. A pamiętałeś o tym, żeby skracać drogę?
Magda, na nas też tam czasami kieruj obiekt.
No, czasami jest.
<laughs>
Dwa i pięć.
Tomek.
Ja idę z Mazurkiem, nie widzisz tego człowieka.
No.
No nie nie widzisz tego człowieka.
Musiałam to zachować. Szymon.
Jakiś ten kij.
Wszyscy, tak? Zwróćcie uwagę, też jesteśmy przy podobnym wypiętrzeniu, czyli wypiętrzenie, mogiła taka ogrodzona, miejsce pochowa-, pochówku najprawdopodobniej powstańców styczniowych z tej bitwy pod Osową, tu Kosyniem.
Gdzieś na jakimś cmentarzu.
Młodzież szkolna w okresie przed drugą wojną światową, ta młodzież w tej chwili ma już po siedemdziesiąt lat, to babcie mi opowiadały z Macoszyna, że przychodziły z nauczycielkami i tu w różne Święta państwowe składały kwiaty, znicze palili na tej mogile. W trzydziestym dziewiątym roku, kiedy Korpus Ochrony Pogranicza był spychany przez Armię Czerwoną, dwudziestego dziewiątego września przekroczył rzekę Bug i tu w kierunku Wytyczna był spychany. Tu też został pochowany jeden żołnierz Korpusu Ochrony Pogranicza, który z ran pod Szackiem zmarł i tu został też pochowany. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku, w sto dwudziestą rocznicę wybuchu Powstania Styczniowego, ksiądz z Kosynia postawił taki brzozowy duży krzyż. No niestety już chyba pięć czy sześć lat ten krzyż yy, brzozowy po prostu zniszczony czasem upadł i w tej chwili podobnie tak jak przy cmentarzu wojennym tym widzicie, bo podobna konstrukcja ogrodzenia, też to miejsce zostało ogrodzone i być może w tej kadencji będzie tu też położony kamień jakiś pamiątkowy i to miejsce będzie oznakowane, bo widzicie, że jest tak w lesie położone. Także to jest miejsce poświęcone właśnie powstańcom styczniowym. Pomnik, który jest koło kościoła w Osowej, właśnie poświęcony tej ostatniej bitwie trzydziestego pierwszego grudnia tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku na pierwszy styczeń, czyli już na przełomie roku, kiedy powstanie już praktycznie upadało.
Tak dyrekcja się odpowiednio ubrała. Spódniczkę miniówkę.
Kanapki mi nie dali zjeść.
Jakaś szczęśliwa jest. Ja też chyba będę musiała. A ja zjadłam i coś zjem.
Jest pomnikiem powstańców styczniowych taki kamień też, yy, którzy tu polegli w bitwie pod Lutą Adamkami siódmego marca tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku, czyli na początku praktycznie powstania. Yy, pułkownik Marcin Borelowski Lelewel pod Adamkami, pod Lutą, potem pod Krasnobrodem. Zginął szóstego września tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku po, na, pod Janowem Lubelskim, konkretnie
Nic nie wyrośnie.
No ja sobie wyrywam, wyrywam już papę, więc
na Sowiej Górze. I tam jest na cmentarzu parafialnym pochowany.
komuś się chciało.
Jak ta miejscowość się nazywa już uciekła mi?
Krowa jakby nasrała, to by zesrała.
O, Batorz, pod Batorzem. Obok kapliczka prawosławna, bo widzicie po tym krzyżu i półksiężycu, że Luta była to duża wioska, ponad sześćdziesiąt numerów, ale w większości ludności e, narodowości ukraińskiej, tak powiedzmy. I tu gdzieś najprawdopodobniej w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, kiedy ta była słynna zaraza Hiszpanki, cholery po prostu, tutaj została postawiona. Druga jest z drugiej strony katolicka, z drugiej strony wioski w lesie. Szlak niebieski, czyli szlak pieszy z Włodawy do Urszulina. W linii prostej jest trzydzieści kilometrów, Szosą, a on ma długości stu dwudziestu kilometrów, czyli tak przez te malownicze zakątki Pojezierza Łyszczyńsko-Włodawskiego biegnie. Między innymi przez Lubeczno-Hańsk on biegnie. Krychów i idziemy. Mogiła tych powstańców, którzy tu polegli, znajdowała się tu nad rzeką Krzemianką, był krzyż, ale już po nim nie ma po prostu śladu. Część z nich jest pochowana we Włodawie.
Przy tablicach obok dębów pamięci. Mamy przy naszej szkole trzy dęby poświęcone ofiarom zbrodni katyńskiej. Proszę teraz delegację o zapalenie zniczy. Do tamtego? A wy do środka. I dziękuję bardzo. I teraz przechodzimy do szkoły, zajmujemy miejsca, tam są ławeczki.
W moim stylu.
Nie palić, czas się rozpali, spokojnie.
Ja też czapkę sobie. Jeden siebie! No bo... Bo czy nie puszczają.
Kulczyn osoby, które na przewóz filmują, bo za chwilę będzie odjeżdżać przewóz.
A nie ma?
A o tam wolny stoi.
Ale to no.
Weź chusteczki!
Dobrze, też cenny, bo jubileuszowy.
Tak właśnie.
Tak. W szkołach średnich drugie miejsce Monika Adamczyk. No pewnie plecak, no tak myślałem. Gratulacje. I miejsce trzecie w gimnazjach Szymon Greguła.
Będą chłopcy grali.
Dobrze. I w szkołach podstawowych trzecie miejsce Kasia Bartnik. Hańsk.
Kasia Bartnik.
Gospodarze. Duże brawa. Jest Kasia?
Kasia. Kasia Bartnik. Zapraszamy tutaj. Chodź.
Gratuluję, Kasiu. Wybierz sobie, wybierz sobie nagrodę. Byś chciała teraz wziąć? No trzeba.